Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na filmie instruktażowym oficjalnego dystrybutora marki LeadFluid w Polsce. Przed nami pompa perystaltyczna LeadFluid model BT103S, czyli podstawowa pompa perystaltyczna. I na tym filmie chciałbym Państwu przedstawić głowice perystaltyczne, które mogą współpracować z tą pompą oraz inne akcesoria, które można użyć w połączeniu z tą pompą. Zaczniemy od głowicy perystaltycznej o najmniejszym przepływie. Jest to głowica serii DG, model DG10-1, czyli głowica perystaltyczna 10-rolkowa, jednokanałowa. Głowica jest wyposażona w tak zwaną kasetę, w którą się przewleka wąż perystaltyczny. Głowica ta obsługuje wężyki o średnicach wewnętrznych od 0,5 mm do 3 mm i o ściance 1 mm. Mamy 10 rolek tłoczących wykonanych ze stali nierdzewnej. Wszystkie są doskonale łożyskowane. Głowica jest bardzo cicha. Przepływy, jakie można zrealizować przy pomocy tej głowicy, to jest od 1 dziesięciotysięcznej do 41 ml na minutę, w zależności oczywiście od średnicy wężyka, który zastosujemy i w zależności od prędkości obrotowej. Pompa BT103S realizuje prędkości obrotowe w zakresie od 1/10 obrotu na minutę do 100 obrotów na minutę. Czyli ta najmniejsza wydajność jest realizowana przy wężyku o najmniejszej średnicy, czyli o średnicy 0,5 mm wewnętrznej i z prędkością obrotową 1/10 obrotu na minutę. Kolejna głowica, także serii DG, tym razem model DG2-10. Głowica jest analogiczna, także 10-rolkowa, dwukanałowa, są dwie kasety. Możemy założyć dwa wężyki perystaltyczne i tłoczyć dwie ciecze równolegle. Kolejna głowica DG6-2. Jest to głowica z kolei sześciorolkowa. Mamy 6 rolek tłoczących i dwa kanały dozowania. I ta głowica generuje nieco większe przepływy od 2 dziesięciotysięcznych do 49 ml na minutę. Średnice wężyków stosowane w tej głowicy, podobnie jak w głowicy 10-rolkowej, od 0,5 mm do 3 mm.
Kolejna głowica, uwzględniając wartości przepływów, to głowica serii DT. Dokładnie jest to model DT10-18. Jest to głowica jednokanałowa, ośmiorolkowa i tutaj także mamy 8 rolek tłoczących doskonale łożyskowanych, wykonanych ze stali kwasoodpornej. Ta głowica obsługuje wężyki perystaltyczne w dwóch standardach. Są to wężyki o standardzie ze ścianką 1 mm i w standardzie ze ścianką 1,6 mm. I węże w standardzie 1 mm to średnice wewnętrzne od 0,5 mm do 3 mm, natomiast w standardzie 1,6 mm są to dwa rozmiary 13H i 14H, co odpowiada średnicom wewnętrznym 0,8 mm i 1,6 mm. Dostosowanie tej głowicy do współpracy z wężami o różnej grubości ścianki jest realizowane przy pomocy śruby regulacyjnej, czyli zmieniamy docisk. Tutaj jest płetwa dociskająca i wkręcając tą śrubę imbusową zmieniamy siłę nacisku, dostosowując w ten sposób głowicę do współpracy do różnego standardu węży perystaltycznych. I przepływy, jakie można realizować tą głowicą, to od 0,2 do 82 ml na minutę. Kolejna głowica to DT10-28. Jest to głowica także ośmiorolkowa, tym razem dwukanałowa. Podobnie jak poprzednia głowica, może ona obsługiwać węże perystaltyczne w dwóch standardach i generuje te same zakresy przepływów co poprzednia głowica, czyli w zakresie od 0,2 do 82 ml na minutę. Na chwilę jeszcze wrócę do głowic serii DG. Pompa perystaltyczna model BT103S może obsługiwać głowice serii DG, także czterokanałowe, wyglądająca podobnie jak ta głowica, tyle że są cztery kasety zainstalowane. Następna głowica to YZ15. Jest to najbardziej popularny model głowicy perystaltycznej i najbardziej uniwersalny. Obsługuje aż 7 rozmiarów wężyków. Pracuje z wężykami w standardzie 1,6 mm i średnice wewnętrzne od 0,8 mm do 7,9 mm.
Przepływy, jakie można realizować tą głowicą, to od 6 tysięcznych do 280 ml na minutę. Oczywiście w zależności od prędkości obrotowej pompy i w zależności od średnicy zastosowanego węża perystaltycznego. Głowica standardowo jest wyposażona w 3 rolki tłoczące, natomiast na specjalne zamówienie możemy taką głowicę wyposażyć w 6 rolek tłoczących, co spowoduje, że głowica będzie miała większą rozdzielczość, natomiast nieco mniejszą wydajność końcową będzie uzyskiwała. Kolejna w typoszeregu jest głowica YZ25, czyli głowica analogiczna do tej. Nie mam tutaj w tej chwili tej głowicy, żeby ją zademonstrować. Wygląda identycznie, natomiast obsługuje węże w standardzie 2,4 mm, czyli ze ścianką 2,4 mm. I są to dwa rozmiary H15 i H24. I przepływy, jakie można realizować przy pomocy głowicy YZ25, to od 16 setnych do 280 ml na minutę. Następna głowica YT25. Jest to głowica czterorolkowa, 4 rolki tłoczące łożyskowane, wykonane ze stali nierdzewnej. I ta głowica obsługuje węże w standardzie 1,6 mm. Podobnie jak YZ15, są to rozmiary od H13 do H17, czyli od średnicy wewnętrznej 0,8 mm do średnicy wewnętrznej 7,9 mm. Przepływy, jakie można realizować tą głowicą, to od 6 tysięcznych do 380 ml na minutę. Ta głowica jest większa nieco od głowicy YZ15, stąd te przepływy są troszkę większe. I ostatnia głowica kompatybilna z pompą BT103S to YT25. Jest to głowica także czterorolkowa, natomiast obsługująca węże w standardzie 2,4 mm i rozmiary 15H, 24H, 35H, czyli średnice wewnętrzne od 2,4 mm do 9,6 mm i przepływy, jakie można realizować przy pomocy tej głowicy, to od 16 setnych do 480 ml na minutę.
Także tak przedstawia się kolekcja głowic perystaltycznych współpracujących z pompą BT103S. I mamy także dwa akcesoria, które chciałbym pokazać. Foot switch, czyli włącznik nożny, bardzo, bardzo pomocny na przykład przy odmierzaniu dawek, uwalnia po prostu dłonie operatora od obsługi pompy. Wystarczy nacisnąć, aby uruchomić dawkę. Kolejnym akcesorium, które chciałbym przedstawić, to pistolet napełniający. Podobnie jak włącznik nożny, uruchamia on dawkę zaprogramowaną w pompie. Tutaj mamy umieszczony przycisk. Naciśnięcie przycisku powoduje uruchomienie dawki. Jest to bardzo wygodny przyrząd do napełniania menzurek na przykład. Operator może w dowolne miejsce tą dyszę czy też igłę umieścić i odmierzyć dawkę. Pistolet obsługuje kilka rozmiarów igieł napełniających. Można taką igłę wymienić, zdemontować. W tym kanale umieszczany jest wąż perystaltyczny podłączony z głowicą i podłączany jest następnie do igły. W ten sposób przygotowany pistolet jest gotowy do pracy. Dziękuję Państwu serdecznie. Zapraszam na stronę internetową www.pompy-laboratoryjne.com, gdzie znajdą Państwo pełen asortyment produktów marki LeadFluid, czyli pompy perystaltyczne, pompy zębate, pompy strzykawkowe. Zapraszam serdecznie www.pompy-laboratoryjne.com. Dziękuję za uwagę.